Mam na imię Kelly. W tym roku skończyłam 35 lat. W letni dzień wypełniony dźwiękiem cykat zostałam wezwana do biura prezesa mamy, to znaczy prezesa. O co chodzi, Wachlując się, najwyraźniej zaniepokojona upałem, moja matka, prezes, trzymała swój piękny profil zwrócony w moją stronę i nagle powiedziała. Postanowiłam przekazać firmę twojej siostrze, więc z dniem dzisiejszym jesteś zwolniony. Światło słoneczne wpadające przez okno było tak jasne, że przez chwilę nie mogłem pojąć, czy to rzeczywistość. Co? Chyba wydałam z siebie głupio-pusty głos. Zirytowana mama spojrzała na mnie i powiedziała: Nie słyszałeś, jesteś zwolniony. Nie potrzebujemy cię tu więcej wyprowadź się do końca tego miesiąca, kropka kiedy to mówiła, zamknęła wachlarz i przeniosła wzrok z powrotem na dokumenty na biurku, jakby zakończyła swoją pracę. Sam w biurze prezesa, z dźwiękiem cykad wypełniającym pokój, powoli przetrawiłem jej słowa, kropka, nadal tu jesteś. Wracaj do pracy skarciła mnie matka, a ja mechanicznie się cofnąłem, zamknąłem drzwi i wyszedłem na korytarz. Nasza firma była małym dwupiętrowym budynkiem z około dziesięcioma pracownikami, wszyscy zaangażowani w pracę rozbiórkowe. Była to firma rodzinna, w której moja matka była prezesem, moja ciotka i jej mąż wiceprezesami. A kuzyn mojej matki i jej małżonek dyrektorami zarządzającymi, przy czym prawie cała władza znajdowała się w rękach mojej matki. Kropka, po ukończeniu szkoły średniej pracowałem w firmie księgowej, ale w wieku 25 lat, kiedy moja matka powiedziała mi, że nie mamy księgowego, czy zamierzasz porzucić swoją rodzinę w tarapatach. Byłbyś ostatnim, który by cierpiał, nieco na siłę wciągnęła mnie do firmy. Co więcej, przydzielone mi zadania nie ograniczały się do księgowości, matka zrzucała na mnie wszystko od pracy biurowej po różne obowiązki. kiedy brakowało nam pracowników, wysyłano mnie nawet na rozmowy sprzedażowe, co zasadniczo czyniło ze mnie specjalistę od wszystkiego w firmie. Mimo to pracowałem ciężko od rana do nocy. Starając się nie obciążać innych i jakoś udało mi się przetrwać ponad 10 lat. Tymczasem Semanfę, której powiedziano, że przejmi firmę, była 3 lata młodsza ode mnie, w wieku 32 lat. Pracowała w naszej firmie dopiero od dwóch lat. Zanim do nas dołączyła, Semanfę często narzekała i zmieniała pracę, mówiąc, to mi po prostu nie odpowiada. Po ukończeniu 30 lat, gdy warunki zatrudnienia stały się bardziej rygorystyczne, lamentowała, że nie mogę pracować za tak niskie wynagrodzenie i spędzała dni bezczynnie w domu. Nawet nie szukając innej pracy. Wtedy moja matka powiedziała: Jest dla ciebie odpowiednia praca, Samanto. W ten sposób moja matka powitała Samantę jako dyrektora zarządzającego w naszej firmie. Jestem w firmie od 10 lat ale wciąż pozostaje zwykłym pracownikiem. Różnica w traktowaniu nas, sióstr, zaskoczyła osoby z naszego otoczenia, ale pomyślałam, że to tylko liczby kropka to dlatego, że moja matka zawsze faworyzowała moją siostrę, odkąd byłyśmy dziećmi. Dla pięknej Samantii kupowała wszystko od ubrań po zabawki, mówiąc – jesteś naprawdę urocza, Samanto. Ten strój idealnie do ciebie pasuje kropka z drugiej strony, nie będąc tak uroczą – Mówiono mi, że to ci wystarczy, gdy otrzymywałam rzeczy od kuzynów i dzieci z sąsiedztwa. Kiedy byłam mała, nie mogłam zrozumieć, dlaczego traktowano mnie w ten sposób. Chciałam tylko zwrócić na siebie uwagę matki, więc zignorowałam swój niezmienny wygląd i poświęciłam się pomaganiu i nauce. Moja matka nie wykazywała jednak żadnego zainteresowania moją osobą, ledwie rzucając okiem na moją kartę z ocenami celującymi, zanim ją podstępowała. Jeśli bycie piękną jest jedynym sposobem na bycie kochaną, rozważałam nawet operację plastyczną. widząc moją trudną sytuację, moja ciotka w liceum powiedziała mi, dlaczego matka mnie ignorowała. Powiedziano mi, że mój ojciec zmarł, ale w rzeczywistości uciekł z kobietą z firmy w roku, w którym urodziła się Semanfe. Ta kobieta była starsza od mojej matki i nie tak atrakcyjna. Co więcej, miała w sobie coś, co przypominało mnie, kropka moja ciotka powiedziała, że twoja matka ma wysoką dumę, więc nie mogła wybaczyć, że jej mąż został skradziony przez kobietę, która wyglądała gorzej i była od niej starsza, ale wydawała się uśmiechać, jakby mówiąc, że jej to służy, kropka nawiasem mówiąc, moja ciotka jest siostrą mojej matki i wygląda podobnie do mnie, ani szczególnie ładna, ani brzydka. Cóż też sprawiała, że cierpiałam, ale była zdolna do pracy. Głównie jednak dzięki swojemu urokowi, kropka po tym, jak mój ojciec odszedł w wieku 32 lat, moja matka przejęła firmę po moim zmarłym dziadku i wykorzystała swoją urodę, aby stale przyciągać klientów i zwiększać wydajność, kropka rosnąca liczba budynków przekraczających ich wytrzymałość również przyczyniła się do konieczności rozbiórki. Dlatego nawet moja ciotka i jej mąż. A także kuzyn mojej matki i jej małżonek, szanowali ją kropka, jednak ostatnio. Wraz z rosnącymi kosztami utylizacji i transportu odpadów przemysłowych, równowaga między opłatami za rozbiórkę a rzeczywistymi wydatkami stała się nie do utrzymania, co jest powszechnym problemem w całej branży. A wyniki naszej firmy spadały, kropka, szczerze mówiąc. Zrobienie miesięcznej listy płac było bliskie. W tym czasie, gdy Semanwe zaczęła pracować w firmie, zacząłem się martwić o to, jak pokryjemy jej wynagrodzenie, wtedy moja matka powiedziała, obetnę ci pensję, żeby za nią zapłacić, ponieważ jesteśmy rodziną, to naturalne, kiedy logicznie argumentowałem, że nawet jeśli obniżysz moją pensję, nie pokryje ona pensji dyrektora zarządzającego, odpowiedziała stanowczo, że twoim zadaniem jako weterana jest to rozgryźć. Po prostu to zrób. Kropka, nieśmiało mruknęłam, czy semanfe nie powinna najpierw zacząć jako zwykły pracownik. Moja matka spojrzała na mnie ostro i warknęła: Z kim ty rozmawiasz? Nie tobie o tym mówić. Kropka, w tamtym czasie mieszkałyśmy w tym samym domu. Ale semanfe nie wpłacała ani grosza, podczas gdy ja płaciłam 1500 dolarów co miesiąc. Oczywiście, nawet po tym, jak Semanfe dołączyła do naszej firmy, nie pomagała finansowo w domu. dorastając, zajmowałam się obowiązkami domowymi, ponieważ moja zapracowana matka nie mogła, naturalnie przejmując obowiązki, podczas gdy Semanfe zachowywała się tak, jakby to było naturalne i nie robiła nic. siostrzyczko, obiad jeszcze nie gotowy. Kiedy pracowałam w nadgodzinach, Semanfe dzwoniła, żeby pospieszyć mnie na kolację. Hej, jestem w pracy! Nie możesz po prostu zrobić czegoś sama. Odpowiadałam. Kropka, a co mam zrobić? Kuchnia to twoja domena, prawda? Nie chcę jej używać bez pozwolenia i zostać zbesztana. Ostatnim razem się wściekłeś, pamiętaj, że wspomniała o incydencie z przeszłości, ostatecznie nie próbując gotować. Semantę zazwyczaj nie sprząta i nie odkłada rzeczy na miejsce. Wygląda na to, że wciąż żywi urazę po tym, jak zwróciłam jej na to uwagę. A raczej używa tego jako powodu, by usprawiedliwić swoje nikt nie Niechętnie wracałem do domu, by ugotować obiad, a potem wracałem do biura, by pracować w nadgodzinach. Moja matka rzadko przygotowywała kolację, a w wiele dni, nawet jeśli jedzenie było gotowe. Po prostu jadła to, na co miała ochotę. Kropka, ostatnio, gdy moja matka zaczęła częściej zabierać Samantę w interesach, potrzeba gotowania przeze mnie obiadu zmniejszyła się. Ale koszty tych wyjazdów nadal nas niepokoiły. Kropka. W tym roku moja mama skończyła 63 lata i zaczęła bardziej narzekać na różne bóle w ciele i na to, jak bardzo wpływa na nią picie. Kropka. W tym czasie zostałem wezwany do biura prezesa i powiedziano mi. Że przekazuje firmę Samancie, więc ty, brzydkie kaczątko, jesteś zwolniony z dniem dzisiejszym. Biorąc pod uwagę wcześniejsze działania mojej matki, miało to sens, że przekazała prezesurę Samancie. Zastanawiając się nad tym, Semanfe ma teraz trzydzieści lata. W tym samym wieku była moja matka. Kiedy po raz pierwszy została prezesem, być może moja matka myślała. Że Semanfe może wykorzystać swoją urodę, aby przyciągnąć klientów, tak jak ona. Jednak myśl o zwolnieniu z powodu mojego wyglądu była czymś, czego po prostu nie mogłam zaakceptować. Nawet jeśli moja pensja zostałaby przekazana Samancie, czułam, że nie przyniosłoby to żadnych realnych korzyści. Kiedy rozmawiałam o tym z ciotką, wydawało się, że wiadomość o tym, że Semanfe została prezesem, rozeszła się już wśród pracowników. Ale wiadomość o moim zwolnieniu była nowa także dla niej. Kropka. Po chwili zastanowienia ciotka powiedziała, cóż, nie jestem do końca pewna, ale wygląda na to, że Samantha nie lubi, gdy wszyscy mówią jej, nie martw się, poprosimy Kelly, gdy tylko powie, że chce coś zrobić. Może to jest powiązane, kropka, ale to dlatego, że ludzie przestali pytać Samantę, ponieważ jej praca była niechlujna, prawda? Tak, semanfe była niezdolna do dotrzymywania terminów. Często zepsuła rozmowy telefoniczne, a jej praca była pełna literówek kropka, pomimo doświadczenia zawodowego, być może z powodu jej dobrego wyglądu, mężczyźni wokół niej kryli ją, pozostawiając ją nieświadomą jej braku umiejętności. Ciotka też to rozumiała. Cóż, to prawda, kropka, ale pewnie myśli, że jej przeszkadzasz, powiedziała i z głębokim westchnieniem dodała: o jej. Nie mogę uwierzyć, że cię zwalnia. To sparaliżowałoby naszą firmę, ale jej natura niestawiania się mojej matce uniemożliwiła jej jakikolwiek protest. Poczułam niesmak, że jestem spokrewniona z matką, siostrą i tą nierzetelną ciotką. A więc zarówno moja matka, jak i siostra mnie nie lubią, powiedziałam przygnębionym tonem, na co ciotka zawahała się, zanim odpowiedziała, cóż, tak. Twoja matka jest surowa, ale może lepiej byłoby, gdybyś pracowała gdzie indziej. Kropka jesteś zbyt zdolna, by nie zacząć gdzieś indziej. W jej oczach było lekkie ciepło pokrewieństwa, gdy radziła mi zrezygnować. Kropka stojąc w firmie zabarwionej na czerwono przez letni zmierzch. Niejasno obserwowałem, miraż, miraż w oddali. Może nadszedł czas, aby to zakończyć. Poczułem uczucie wyzwolenia rozchodzące się po mojej klatce piersiowej. Odwracając się do ciotki, uśmiechnąłem się spokojnie po raz pierwszy od dołączenia do firmy. Zaskoczona moim uśmiechem, ciotka odwzajemniła go smutnym wyrazem twarzy. Kropka pozostałe dni spędziłem na przygotowywaniu dokumentów przekazania i organizowaniu wszystkiego tak, aby każdy mógł to zrozumieć. I zanim się obejrzałem, nadszedł koniec miesiąca, mój ostatni dzień kropka, kiedy pod koniec dnia poszedłem do biura prezesa, dźwięk cykat nie był już słyszalny. A moja matka i siostra śmiały się i radośnie rozmawiały kropka, ten sprzedawca zdecydowanie ma coś do ciebie. Ty, ten łysy facet. Nie było mowy, żeby śmiały się, nie zauważając mojej obecności, dopóki celowo nie zakaszlałem. A potem Semanfe, wyglądając na zdziwioną, zapytała: O co chodzi? Nie potrzebujemy dziś kolacji. Dziś jest mój ostatni dzień tutaj. Dziękuję za wszystko do tej pory. Och, to było dzisiaj. Zupełnie zapomniałem, że znowu wybuchnęli śmiechem. Świadomość, że nie będę już musiał oglądać ich twarzy, sprawiła, że poczułem się odświeżony. Ja również wyprowadzam się z domu, więc proszę. Uważaj na siebie, ukłoniłam się, a moja matka odpowiedziała robotycznym, tak, dziękuję za ciężką pracę, a ja emocjonalnie zamknęłam za sobą drzwi. Ze środka usłyszałam głos siostry, kropka, teraz już nie będziemy musiały oglądać tej irytującej twarzy. Uważaj na mnie, mruknęłam do siebie, opuszczając firmę, w której pracowałam przez wiele lat, kropka tydzień później, po skończeniu papierkowej roboty w szkole. Sprawdziłem smartfona i zauważyłem 14 nieodebranych połączeń od mojej matki w ciągu zaledwie dwóch godzin. Ogarnęło mnie złe przeczucie, więc przełączyłem telefon w tryb cichy i załatwiłem inne sprawy przed powrotem do domu. Liczba połączeń od mojej matki wciąż rosła i następnego ranka wyniosła już osiemdziesiąt. Ostatnie połączenie nadeszło tuż po dwóch nad ranem. Oczywiście nie miałem zamiaru do niej odzwaniać. Teraz była dla mnie obca i nie chciałem słyszeć jej głosu, obawiając się, że mógłbym ponownie ulec jej żądaniom. przez 35 lat byłam zdominowana przez moją matkę. Aby uwolnić się spod jej kontroli, postanowiłem całkowicie ignorować jej telefony. Chociaż mogłem ją zablokować, pozostawiłem połączenia niezaznaczone jako dowód na wypadek. Gdyby podjęła jakieś obsesyjne działania kropka przez jakiś czas było to prawie sto połączeń dziennie. Na początku sprawdzanie nieodebranych połączeń było przygnębiające, ale gdy się do tego przyzwyczaiłem, zacząłem odczuwać cień i frioda, wyobrażając sobie, jak moja matka zmaga się beze mnie kropka wtedy naprawdę zdałem sobie sprawę, jak okropnie mnie traktowała. Kropka od tego czasu minął rok. W tym czasie telefony od mojej matki ustały, a ja nie miałem pojęcia co się z nią dzieje? Kropka. W ciągu ostatniego roku pracowałam dorywczo i uczęszczałam na korespondencyjny kurs dla księgowych podatkowych, który pomyślnie zdałam. Kropka, moje wcześniejsze doświadczenie zawodowe i różnorodne zadania, którymi zajmowałem się w firmie mojej matki, udoskonaliły moją zdolność do nadzorowania operacji, czyniąc mnie cennym na nowym stanowisku w dużej firmie księgowej. Kropka, dopiero teraz zacząłem doceniać przeszłość za. Wyposażenie mnie w te umiejętności, moi koledzy w nowym miejscu pracy byli mili i pomagaliśmy sobie nawzajem w postępach w pracy, co stanowiło wyraźny kontrast w porównaniu do dni, kiedy wszystko było na mnie zrzucane, a ja musiałem szukać informacji i pracować samemu do północy. Pewnego dnia odwiedziłem klienta w pobliżu firmy mojej matki. Gdy przechodziłem obok firmy mojej matki, okna i wejście były wyraźnie brudne, a rośliny domowe, którymi się opiekowałem, były całkowicie uśnięte kropka w drodze powrotnej niespodziewanie natknąłem się na moją matkę wychodzącą z firmy kropka, gdy mnie zauważyła, krzyknęła och i podeszła do mnie. Instynktownie obawiając się, że zostanę z zakryłam twarz torbą. Ale ona podeszła bliżej z niespodziewanie czułym głosem kropka o jej, gdzie się podziewałaś, Kelly. Poczułam falę obrzydzenia i odsunęłam się. Wiesz, ile razy do ciebie dzwoniłam. Zmieniłaś smartfon, wyglądało na to, że nigdy nie przyszło jej do głowy, że ignorowałem jej telefony, ponieważ jej nie lubiłem. Po tym wszystkim, przez co mnie przeszła, byłem całkowicie zaskoczony jej sposobem myślenia. ignorując mój oszołomiony wyraz twarzy, kontynuowała, ale cieszę się, że cię znalazłam. Spójrz na stan tej firmy. Czyż nie jest okropny? Wróć od jutra. Nie jestem zła, kropka, co? Jak już mówiłam, wybaczyłam ci odejście rok temu, więc proszę, wróć jutro do firmy. Chwilę zajęło mi zrozumienie tego, co mówiła kropka w jej głowie, pozostał chyba tylko obraz młodej mnie, biegnącej do niej ze łzami w oczach kropka mamo, pracuję już w innej firmie i bardzo mi się tam podoba. Kiedy wahałam się, czy jej to powiedzieć, jej wyraz twarzy nagle stał się demoniczny kropka co. Nawet jeśli nasza firma jest w takim bałaganie, kogo obchodzą inne firmy? Należysz do mnie, krzyknęła na środku ulicy kropka chwileczka. To ty mnie zwolniłaś. Racja. A co z Samantą? Co się z nią stało? Prychając odparła poważnie, myślałam, że Samantha będzie bardziej przydatna, ale zawaliła sprawę. Umawiając się z trzema klientami w tym samym czasie, kropka, wszystko natychmiast się rozpadło. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie została przyłapana. Potem zamknąłem ją na jakiś czas w biurze, żeby nie rzucała się w oczy, ale nie potrafi nawet porządnie posprzątać i jest okropna w księgowości. Kropka, nie możemy sobie pozwolić na zatrudnienie kogoś innego, kto jest naprawdę kłopotliwy. Po wyładowaniu swojej frustracji uśmiechnęła się do mnie i powiedziała. Dlatego teraz twoja kolej, Kelly. Odkąd odeszłaś, w naszym biurze panuje bałagan. Musisz wziąć na siebie odpowiedzialność. Zanim zrezygnowałam, stworzyłam odpowiednią instrukcję przekazania i wyjaśniłam wszystko Samancie. Najprawdopodobniej Samantha niczego nie sprawdziła, a moja matka prawdopodobnie nie słuchała tej części. Nawet jeśli tak, to albo nie pamięta, albo udaje, że nie słyszała. W końcu nie można mówić o żadnej odpowiedzialności. Skoro to ona mnie zwolniła, kropka poza tym, odkąd odszedłeś, było wielu klientów, którzy zerwali transakcje. Nie wydaje ci się to dziwne. Powiedzieli, że nie mogą nam już ufać, bo cię nie ma. Dlatego chcecie z powrotem, kropka pracując tam przez wiele lat, znałem kilku klientów. Moja matka oczerniała mój wygląd, ale byli ludzie, którzy naprawdę doceniali moje umiejętności. Kropka, kiedy zrezygnowałem, zadzwoniłem, by podzękować ludziom, którym byłem winien przysługi, a oni zapytali, dlaczego odchodzę. Trudno było wyjaśnić nieuzasadniony powód mojego zwolnienia, ale myśląc, że to moja ostatnia szansa, wyjawiłem wszystko. Kropka wygląda na to, że po usłyszeniu. Dlaczego zostałem zwolniony, klienci ci postanowili przestać współpracować z firmą mojej matki. Ich podejście jest zawsze takie samo. Przepychają sprawę na siłę, przerzucają winę na innych, a sprzątanie zostawiają komuś innemu. To zawsze był ich mołdes operandi. Przygryzając dolną wargę, pomyślałem o życzliwych twarzach moich obecnych kolegów, przypominając sobie, że to był prawdziwy, normalny świat, a ja byłem w nienormalnym środowisku. Przyrzekłam sobie nie ulegać już tej presji. Odpowiedzialność, czy nie, to ty, prezesie, mnie zwolniłeś, mamo. Wyczuwając zmianę w moim tonie, matka na chwilę wyglądała na zaskoczoną. A poza tym, czy powodem mojego zwolnienia nie było to, że byłam nieatrakcyjna, zanim się zorientowałam, nasza kłótnia przyciągnęła tłum, najwyraźniej zaintrygowany spektaklem. Moja matka, zauważając schody wokół siebie, zawahała się zanim powiedziała: Czy naprawdę to powiedziałam? Mogłeś mnie źle usłyszeć. Nie, słyszałam wyraźnie. Powiedziałaś, że przekazujesz firmę mojej pięknej siostrze i zwalniasz tę brzydką. Nie mogłem pojąć, co masz na myśli. Pracowałam ciężko przez 10 lat, a ty zdecydowałeś się przekazać firmę Samancie. która jest tu dopiero od dwóch lat i prawie nie wykonuje swojej pracy prawidłowo. Kwestionuję twój osąd kropka, kiedy mówiłem stanowczo, przez tłum przebiegł szmer. Naprawdę? Czy to prawda? Jej własna matka tak powiedziała. Czy to nie szalone? Czy one naprawdę są spokrewnione? Niektórzy nawet zaczęli nagrywać tę scenę, ale byłam zbyt przepełniona gniewem, by się tym przejmować. Kropka twarz mojej matki zbladła pod oskarżycielskimi spojrzeniami i zaczęła się pocić. Kelly, źle mnie zrozumiałaś. Porozmawiajmy o tym w środku. Źle zrozumiana. Co jest źle zrozumiane? Jeśli tego nie powiedziałaś, dlaczego nie powiesz tego wyraźnie tutaj, zamilkła. A ludzie wokół zaczęli szeptać. Ach, zamilkła. Więc to musi być prawda. Nie mogę uwierzyć, że ludzie zaczęli szeptać z niedowierzaniem kropka nagle coś w mojej matce pękło. Wystarczy. To twoja wina, że jesteś brzydka i ponura krzyknęła. Brzydcy ludzie powinni po prostu cicho podporządkować się pięknym. Tylko do tego się nadajesz. Kropka, jej ostre słowa szokowały przechodniów, którzy szybko zaczęli filmować. Brzydcy powinni być posłuszni pięknej damie. W ten sposób film został podpisany i szybko się rozprzestrzenił. Kropka, ten film rozprzestrzenił się wśród kontaktów biznesowych mojej matki i wkrótce wszystkie firmy wstrzymały z nią współpracę. Wygląda na to, że w ciągu roku mojej nieobecności doszło do nielegalnego wyrzucania śmieci i fałszowania ksiąg rachunkowych, co było dość poważnym wykroczeniem. Kropka, w miarę jak wideo się rozprzestrzeniało, jeden po drugim klienci zrywali więzi. Ostatecznie firma zbankrutowała, a moja matka i Semanfe? Teraz bez dochodów. Raz odwiedziły moje mieszkanie, ale oczywiście nie otworzyłem drzwi. Kropka ostatecznie przeprowadziły się do zrujnowanej 45-letniej kawalerki bez łazienki, żyjąc w strachu przed wierzycielami, pracując w niepełnym wymiarze godzin i tymczasowo semanfe, wykorzystując swoją urodę. By oczarować współpracowników płci męskiej, szybko stała się nielubiana przez kolegów i musiała często zmieniać pracę. Kropka jeśli chodzi o moją matkę. Nagranie nigdy nie zniknęło z internetu. A ona sama została wykluczona przez swoich współpracowników. W międzyczasie znalazłam sobie chłopaka w nowej pracy. Nie jest przystojny, ale jest szczery i poważny i podoba mu się moje zaangażowanie w pracę. Wkrótce planujemy się pobrać. Spędzam dni, czując prawdziwą wdzięczność za to, że zawsze poważnie traktowałam swoje obowiązki.